Żeście mieli co?
Lipienia jednego tylko.
Jest jest to.
O, ciut więcej.
Walać się.
Rano bez brania, nie? Dopiero teraz jak się troszkę woda zaczyna pływać, no.
Właśnie no. Wczoraj też Andrzej, Andrzej łodził kumpel.
No.
Wsadził, kurwa, nie chuja. Kurwa, łodził i...
Zaczęły, nie?
Nagle pięćdziesiąt.
O.
Ten czaka na czterdzieści, na trzydzieści siedem ten czak, dwa ten czaki było. No ale wszystko później po południu.
No. To Jędrek Frankowy? On dzisiaj też będzie, nie?
No idzie bielasz No, tego suszu oprócz.
<laughs> A on gdzieś tam chyba do Warszawy wyjeżdża i dzisiaj ostatni dzień gdzie łowi, nie?
No, no, do roboty. Marek, taką pięćdziesiątkę mam.
pięćdziesiąt, no to tam wiem, wiem gdzie on to zrobił. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden chyba miał, nie?
pięćdziesiąt jeden, no.
Dzwonił, dzwonił do Franka, mówi, że kurwa ręce się mu trzęsą, a Franek mówi, trzeba było konia nie czepać. <laughs>
Patrz.
Kurczę, mocarny już jest, nie?
No.
Chodzi, chodzi, chodzi. Na pięćdziesiątkę trzeba, kurwa, a nie takie tam.
Ale nie gadaj, takie też fajnie się łowi.
Pewnie. Zrobić system.
Salaki. Bo Jędrek popełnił błąd, bo miał tu to też takiego półmetrowca i go przeciągnął tam, kurwa, he. Więc zamiast go tu wyciągnąć, kurwa, przeciągnął go przez piany, więc to się poluzowało, wiesz, tak.
Tu.
Łatwią się mu hej napad tym, ale klop. Tak to my i zaliczyli. Fajne to nie? Ja mam pięćdziesiąt trzy, dwie czterdzieści osiem.
Rekorda?
No nie, pięćdziesiąt sześć mam swój rekord, ale, ale tu to, tu to już w tym sezonie to kurwa pięćdziesiąt trzy, dwa, dwa razy czterdzieści osiem, czterdzieści tęczaka też.
Aha. Aha, to pięćdziesiąt trzy nie.
Także Trzeba ino pilnować, że nie, żeby nie brali, kurwa.
Dokładnie, no. Pilnować, żeby nie. Skubany jak umowa.
No, a na, jaką masz rurkę? Czternastkę?
piętnaście
Nie naszalej.
Ale to jest pierwsza dzisiaj ryba, to fajnie by było jej zdjęcie zrobić.
I to jaki tu... Są jeszcze?
Połowili, połowili wczoraj ładnie, no.
Tak? A są jeszcze, czy pojechali?
Wiecie, nie, pojechali na Wisłę. Po drodze do chałup. czterdziestka piątka.
No będzie. Idź wyszedł już znowu wyszedł.
Mhm.
Żer ją, kurwa.
No.
Zaczynają.
Ładny rybek.
No ładnie.
No ładny. I to, i to na, na kiełżyka, patrzcie.
Ubarwiony jest ładnie. No i właśnie patrzę na, na coś
Kiełżyka takiego kurka pomarańczowego.
pomarańczowego.
Typowy, typowo taka lipieniowa przynęta, ale mówię, kurda, założę, sprawdzę.
No.
Zmierzmy se go ładnie. Ile ma dzisiejszy pierwszy rybek?
Będzie miał, no około czterdziestu pięciu będzie miał. Trzy. Trzy, cztery, no pięć.
No, cztery pięć, no.
Pięć.
Andrzejku, zdjęcie mi ładne.